Spotykamy się po raz 11, jako że każdego roku organizujemy zawody narciarskie dla uczniów szkoły podstawowej. No i okazuje się, że te zawody cieszą się wielkim zainteresowaniem i są atrakcyjne. Korzystając z tego, że mamy ten właśnie wyciąg u Państwa Słowików, jest to korzystne dla nas wszystkich jako organizatorów. Więc pomysł zrodził się tak od nauczycieli, kiedy zauważyli, że jednak mają uczniowie te umiejętności i faktycznie widząc radość i uśmiech na twarzach dzieci, warto organizować takie działania, by rozwijać zainteresowania, no i okazywać, że to samo zdrowie. Uczniowie są zadowoleni, więc zjeżdżają umiejętnie, wykazują się tą umiejętnością zjazdów, są rodzice wokół nas, jest sympatycznie, nauczyciele wychowania fizycznego nadzorują, ukierunkowywują, pilnują, no a my tutaj zabezpieczamy. Uczniowie zostają nagrodzeni. Nagrodami będą puchary, jak również i nagrody rzeczowe. Nagrody ufundowane są zawsze przez Radę Rodziców, czyli Rada Rodziców przy współdziałaniu Rad Rodziców Klasowych podejmują taką decyzję i uznają, że warto, a oprócz tego sami nauczyciele pozyskują ludzi dobrej woli, którzy tak przekazują nagrody rzeczowe i tym sposobem każde dziecko wraca z tych zawodów z jakąś nagrodą rzeczową. Sympatycznym zakończeniem jest ognisko.
Było dzisiaj bardzo fajnie, było bardzo dużo lodu, ale jak słońce zaświeciło, to już było lepiej. Ogólnie dobre warunki, bardzo mi się podobało. Byłam zaskoczona, jak miałam pierwsze miejsce i jestem bardzo szczęśliwa.
To są działania, które są potrzebne, by uniknąć złych zachowań. W ramach profilaktyki staramy się pokazać uczniom to, co jest piękne, to, co jest potrzebne, przebywając na świeżym powietrzu i doceniając, jaką wartość ma sport dla zdrowia fizycznego i dla zdrowia psychicznego.